Widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj zagramy sobie w centrum handlowe Tycoon. Widzowie, ogólnie nie pamiętam, które to już jest piętro, więc zaraz sobie zobaczymy, ale mamy oczywiście zadanie. Muszę zbudować więcej sklepów, muszę posprzątać, bo ktoś zrobił bałagan. Okej, 4 nowe sklepy i posprzątać 7 na trzecim piętrze rzeczy. Czyli ile mam pięter? Trzecim piętrze? Okej. Dobra, sprzątamy. Jezus, jaki tu jest bałagan. Tu tak nasyfił. Widzowie. Co to za skandal? Jezus Maria, jaki bałagan. Matko boska. No dobra, posprzątamy. Ale normalnie... No bardzo duży bałagan mi tu zrobili w tym piętrze, ale trudno. Posprzątane. Zbierzemy sobie pieniądze. W ogóle, widzowie, już mamy 7 prawie milionów. Idziemy na piąte piętro. Kupujemy roślinkę. Oświetlenie, obszar, poręcze, poręcze. Dobra, i kupujemy, widzowie, jeden sklep. Mamy kupić albo beauty, albo elektronika. I mamy tutaj beauty fryzjera rzadkiego, więc weźmiemy sobie tego fryzjera. No, że czy to się liczy jako ten sklep? Tak, to się liczy, no. Jezus Maria. Widzowie, w ogóle ostatnio, już były chyba 3 odcinki z tej gry. Poczekajcie, sprawdzę, ile mam pięter. I wtedy jesteśmy na piątym. Jak to, skoro robimy po 2? Aha, no tak, bo teraz będę robić piąte i szóste. Czyli to jest trzeci odcinek. Okidoki. Więc trzeci odcinek z tej gry. Chyba. Dalej elektronika albo jedzenie. Weźmiemy sobie takie smoothie. Na razie wszystkie już tu miałam sklepy. Kolejny sklep. Elektronika albo ubrania. Komputerowy. Go akurat nie mam. I czwarty sklep i wracamy do Martiego. Ubrania, więc weźmiemy sobie taki rzadki. I wracamy do Martiego. Dobra, widzowie, zablokujemy sobie tu, żeby nikt nam nie wchodził. I wracamy. Cześć! Dostanę ten legendarny sklep. Jak myślicie, jaki to będzie sklep? Ja myślę, że jakiś jedzeniowy może. Budowlany. Okej, budowlany to <laughs> ciekawy w sumie sklep. No i musimy oczywiście wrócić za 8 godzin. Wyrzucę tą butelkę, bo przeszkadza nam.
Głośno to było, ale dobra. Dzisiaj nie nagrałam tak późno, widzę filmiku, więc mogę być trochę głośniej. Ale wiecie, jednak nie za bardzo, bo jednak i tak jest późno. Jak widzicie... Matko Boska, pomocy. Co tu mi się wydarzyło? Dobra, żyję. Jak widzicie na moich filmikach na przykład, że wy widzicie ten film na przykład we wrześniu, nie? A że film był nagrywany w sierpniu, no po prostu dlatego, że mam bardzo dużo filmów nagranych na zapas, więc pewnie ten film, który teraz nagrywam, który nagrywam 8 września, to pewnie widzicie go gdzieś w październiku. Ale po prostu ja nagrywam filmy bardzo naprzód, na zapas. Dobra. Bierzemy tu kolejny sklep. Widzowie, zaraz nam się pieniądze w ogóle skończą. Mamy 3 miliony. Dobra, może trochę przesadziłam, ale za niedługo tam się skończą. Czyli pewnie zrobimy to piętro i trzeba będzie poczekać, więc wiecie. Następny odcinek, widzowie, ja w ogóle sobie zbiorę 10 tysięcy, żebyśmy... 10 tysięcy. 10 milionów, żebyśmy w ogóle nie musieli nic jakby zbierać, żadnych pieniędzy. Okej, nie mam pieniędzy. <laughs> To jeszcze kupimy obszar i pójdziemy zobaczyć do sklepów, na przykład co możemy wziąć. Okej, tu możemy oczywiście zdobyć smoothie. Mamy różowy smoothie, bardzo ma dziwny kolor, jakby były barwniki w nim zapewne są. <laughs> Nie wnikajmy w to. Czy mogę mieć brodę? Jezus Maria. <laughs> Pięknie wyglądam. No zobaczcie, no czy to mi nie pasuje do mojego smoothie? Idealnie ta broda mi do smoothie pasuje, widzowie. Ja mogę jeszcze spodnie garnitur. O matko boska, nie wytrzymam. I spodnie garnitur. Czemu ja nie mam spodni? Halo? Czemu nie mam spodni? Widzowie, coś chyba poszło nie tak, nie mam spodni na sobie. No dobra, będę tak sobie chodzić bez spodni. Trudno. Czy mogę tu coś kupić? Nic nie mogę. No dobra, widzowie. To zbierzemy pieniądze. Jezus, nie mogę. Rozwala mnie ta broda. Piękna jest. Pasuje mi idealnie, słuchajcie. Tylko by mi się spodnie przydały, no bo nie mam spodni, ale dobra. Już nieważne. Mamy 6 milionów. Więc chyba starczy nam na to piętro. Kupimy sklepik. Obojętnie jaki. No to weźmiemy sobie taki o. Nie wiem, czy już go miałam. Nie spojrzałam. Trudno. Dobra. Tu sobie kupimy roślinki. Kupimy to miejsce. Ciekawe, co tu będzie. Zgadujemy, zgadujemy. Ja już wiem, bawialnia tam będzie. W następnym piętrze możecie zgadywać. Ale to już później. Tu nic nie możemy oczywiście w tym sklepie wziąć, bo nigdy w tych legendarnych sklepach nic nie można wziąć. Nie rozumiem dlaczego. Szkoda, bo fajnie by było, ale trudno.
Dobra, kolejny sklepik gotowy. Dobra. O, mogę zmienić na koszulkę jakąś czerwona. No pięknie. A jest różowa? Jest różowa? Tak by była cała różowa, widzowie. Cała na różowo. Chyba jest tylko żółta i czerwona. Jeszcze jest fioletowa. Ale zostawimy sobie tą czerwoną, bo najbardziej pasuje mi tak do różowego. I bierzemy, robimy tą bawialnię. Ta bawialnia troszkę nam zejdzie tych pieniędzy z milion, bo no tu będzie z 20 rzeczy do odblokowania, a jedna jest po 50 zł. Gdzieś mniej więcej po 50, 40. Coś takiego. Huśtawka, huśtawka, huśtawka. Kulki, zium, zium. Dobra, tutaj kupujemy coś, coś, coś. Jeszcze, kurde. Jeszcze jedno coś. Idziemy na górę. Jezus Maria! Co tu się zadziało? <gasps> Zjeżdżalnia. Muszę zjechać. Ziu. O nie, nie da się zjechać. Ziu, do kulek. Piękne to było. Naprawdę, tak się świetnie się bawiłam, widzowie, naprawdę, wiecie? No, świetnie. W ogóle w opisie dam wam, no napiszę wam, jak się nazywa, jak nazywam się na Robloxie i możecie mi napisać, jak będziecie chcieli mnie dodać do znajomych, to możecie mi napisać, że nazywacie się na Robloxie tak i że mnie dodaliście, żebym was zaakceptowała, jak chcecie. No, czajcie bazę. Jak chcecie, żebym was dodała na Robloxie, to po prostu piszecie mi w komentarzu wasz nick i ja was wtedy zaakceptuję. A ja wam napiszę mój w opisie. No, w opisie będzie. Dobra, schody ruchome, podłoga. I jedziemy do góry. Mamy list oczywiście, że postęp w centrum handlowym piętro 6 odblokowane. Windę. Roślinki, oświetlenie, obszar, poręcze. Poręcze, sklep. Mam nie kupować z ubraniami, więc wezmę tutaj z pięknem. Na razie sobie kupimy sklep, a później kupimy sklepy, a później je wypełnimy. Sklep muzyczny albo sklep spożywczy. I mam brać albo generalne, w sensie ogólne, albo z jedzeniem, a nie kupować z ubraniami i beauty. Wezmę chyba muzyczny. O, z rzadki. Nie no, dobra, weźmiemy z jedzeniem. Dobra, taki tusz.
Dobra, kolejny sklepik. Ogólny albo z elektroniką, więc weźmiemy sobie taki może. I jeszcze jeden. Generalny, czyli ogólny. No już mamy ogólny ten, ale... O, fontanna. Kolejna. Słuchajcie, pieniędzy już mi nie starcza. Tylko mi starczy na dwie roślinki. 147 tysięcy roślinka, wiecie? Jezus pieniędzy. Jezus Maria. Bardzo dużo. Ile ten film będzie trwał? 10 minut. No, czyli będzie tak z 15 trwał pewnie. Mamy 4 miliony. Jeszcze jeden sklep nam został do kupienia. Dodatkowo milion. Dobra. O, będzie gita. To weźmiemy sobie ten na środku, bo tylko go nie mamy. I kupimy ten duży. Zgadujcie, co tu może być. Tak, o wam pokażę. Ja myślę, że tu będzie sklep spożywczy. Czy prawda, tam już mamy, ale tu będzie drugi chyba. Dobra. Wypełniamy sobie ten sklepik. Mamy wypełniony i jak już sobie widzowie wypełnimy ten jeden i tamte, te mniejsze, to wtedy sobie pójdziemy zobaczyć, co w środku mamy i czy coś możemy wziąć. Już mnie nie stać. Tu muszę iść po pieniądze. Dobra, widzowie, ogólnie mamy już 3000, ciągle się mylę, 3 miliony prawie. To jakiś spa chyba będzie. Gotowy? Kolejny. Wybaczcie, że tak ciągle robię, ale po prostu mam katar. Znowu nie mam pieniędzy. Dobra, widzowie, zebrałam kolejny milion. Mam nadzieję, że wystarczy mi to na rozbudowę reszty sklepów. Tych mniejszych. I już widzę, że... O, i tak mi starczy, bo dostałam napiweczki, więc starczy mi. I teraz sobie zobaczymy, czy gdzieś coś możemy wziąć. Tu nic nie możemy, ale mam tu sklep z jakimiś perfumami. Fajnie, fajnie. O, przyszłam ja. Możemy zdobyć telefon, więc teraz będziemy chodzić z telefonem. I tutaj mam jakieś jeszcze muzyczne rzeczy, artykuły. Nie, nic nie da się wziąć. I mam jeszcze jeden mniejszy sklep spa. Tu nic nie da się przy kasie. Ale chyba możemy sobie wyjść tu. Odśwież się. Te z bąbelki będą ze mnie lecieć. Widzowie, ja za chwilę wrócę, jak będzie tu parę milionów. Dobra, widzowie, mam już prawie 20 milionów. Łącznie 23,3. Więc uznałam, że już zbiorę. I idziemy dalej budować. Jakaś wiadomość. Postęp w centrum handlowym.
No, okidoki. Bo wcześniej było, że piąte piętro, a teraz mamy, że szóste piętro, bo tego z szóste dopiero teraz zobaczyłam, no a z piątego wcześniej nie zobaczyłam, więc zobaczyłam dopiero, jak mam szóste. Czajcie bazę? Chyba czajcie. W ogóle kto tak mówi Natka? Ja mówię do siebie Natka, bo jakby ja mam na drugie Zuzia, ale takie, to w innym odcinku. Jest Maria. <laughs> Dobra. Bierzemy kolejny sklepik, robimy, na pewno mi wystarczy pieniędzy. Na następny filmik sobie zbiorę ze 100 milionów nawet, widzowie. Więc następny odcinek będzie fajny. Następny odcinek to już będzie chyba ostatni odcinek. Albo przedostatni? Nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy, czy następny odcinek z tej gry to już będzie ostatni odcinek z tej gry, czy przedostatni odcinek z tej gry. W ogóle możecie mi też napisać, no nie musicie oczywiście, czy chcielibyście, żebym grała w gry typu Good Pizza, Great Pizza albo Good Coffee, Great Coffee, bo ja w sumie bym zagrała w taką gierkę. I mamy tam ostatnie, w sensie, no siódme piętro. Okej, czyli będą już trzy odcinki. To zrobimy sobie dwa. Zrobimy sobie dwa i zbierzemy sobie wszystko. Więc tak wygląda mój stan na koniec odcineczka mam piękne smoothie, piękną brodę, miałam garnitur też cały, tylko spodni nie widać. Mam koszulkę, no i mam telefon. Więc co, widzowie, następny odcinek z tej serii będzie 100 milionów i pamiętajcie, że filmy w każdy poniedziałek, środę, piątek i niedzielę. Pa!